Witam serdecznie. Dzisiaj zaczynam konwersję roweru na elektryczny. Tam już mam koło, siodełko dodatkowo. Nie, że tak, jakieś parę narzędzi. No i tutaj wyświetlacz, sterownik, takie różne rzeczy. Taki bałagan tutaj, słuchajcie, mam, że ja pierniczę. Będziemy przerabiać oto ten rower. Najpierw zacznę od wymiany opon. Zmienię, kupiłem też nowe opony. Naprzód i na tył, nie? Zobaczymy. Jeszcze co zaznaczę, że jeżdżę na tych oponach. To była tylna opona. To była z przodu, ale już też zajechana jest. Więc tam też mamy baterię. No i tak w miarę jak będę coś tutaj takiego robić, to będę pokazywać, ale najpierw e, odkręcam przednie koło, tylne, wolnobieg, przerzucam, przerzucam to tu, też zakładam oponę, dętkę i zobaczymy, jakby to, jak to będzie pasować. Oczywiście mam tutaj do ściągania opon taki zestaw. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. No i też na wolnobieg też jest jakieś tam. Też specjalnie do tego zamówiłem, więc zaczynamy, działamy, bo tak naprawdę dużo do zrobienia, a ciasno jest. Patrzcie, jeszcze jeden rower wisi, który też niedawno kupiłem. Był pomysł oczywiście jego przerobić, dwadzieścia siedem i pół cala koła, no ale stwierdziłem, że przerobię ten. Na tym rowerku jeżdżę z dzieckiem, więc wspomagania potrzebuję jak najbardziej na tym. No a tutaj zobaczymy, jak, jak się spodoba, bo to powiem, że pierwsze doświadczenie moje z elektrykiem, z e-bike'iem.
Więc jak się spodoba, to możliwe, że tutaj też coś wskoczy. Tutaj też co mamy? Tylna oponka już tak prawie się kończy, więc przednia jeszcze jest ok, chyba że zrobić podmiany. I dwadzieścia siedem i pół, nie wiem, czy taki ten rozmiar, żeby było zaszprechowane od razu te koło, nie widziałem. Widziałem dwadzieścia sześć, tak jak tutaj u mnie. dwadzieścia sześć, pięćset watów. Dalej chyba dwadzieścia osiem było. Tutaj dwadzieścia osiem chyba na śmiało wejdzie, tak mi się wydaje. Chociaż, chociaż nie wiem, nie wiem, te pół cala. Wydaje się, że nie byłoby żadnych problemów, ale no, także chyba tutaj dwadzieścia osiem by weszło, no ale było też zamówić dwadzieścia sześć, co tam. Chyba nie byłoby większej różnicy, bo po prostu by niższy taki. Dałoby się przeżyć, myślę. Dobra, później włączę co z tego. To już przełożyłem nową oponę. Tak dla porównania. Jest szersza. Jakieś cztery i pół. Tu pięć i pół. Jeśli chodzi, no. Wysokość. Także wolnobieg odkręciłem, nie odkręciłem. Także wskakuje nowy wolnobieg. I teraz jestem na takim etapie, że już trzeba montować tą baterię gdzieś do ramy. A nie mam jak, więc tutaj dziur nie mam. Coś wiercić można, ale jest taki kształt tej ramy, taki tutaj ostry, kurde, że tutaj tak by to wszystko się bujało.
To jest jeden temat. W sumie trzeba było brać na bagażnik baterię. Byłoby to dużo lepsze rozwiązanie w moim przypadku. Tutaj ten czujnik mamy. W sumie to już wszystko tak mam. To założyłem też linki, przełożyłem do tych klamek hamulców. Nawet już podłączyłem ten sterownik. Leciutki w porównaniu do baterii. <laughs> No i tą skrzynkę też tutaj za bardzo nie mam jak włożyć. Proszę, tutaj. Tutaj by to pasowało. No ale mam mocowanie na fotelik, więc za bardzo tutaj też nie skombinuję. Jak dam niżej go, to znowu będzie ocierać o koło. Dam wyżej. Czy nie za, czy nie za wysoko wtedy będzie? Wtedy całkiem to by chciało aż tutaj. No to nie wiem, jakby to jakby to było, że tak wysoko by było. No, także tutaj jeszcze mam do pomysłu to jakoś, nie wiem, może nawet tu pójdzie. Znowu ta linka tutaj jest też nie za bardzo. Także z tą baterią i z tą ramą to trochę tutaj mi nie za bardzo pasuje to. Jak mówiłem, na bagażniku byłoby dużo lepiej. Zobaczę, spróbuję na razie to wszystko na opaski dać, później może jakieś tam powlatują jakieś mocowanka dodatkowe, tak powiem, bo otwory to raczej mają być gdzieś na coś, na bądź to mocowanie baterii, bądź to skrzynka sterownika. No ale jakieś podpórki mają raczej tutaj być. Tutaj już rama jest inna, bardziej taka. O. Tak jak widać, O, na tej ramie byłoby bardziej by pasowało. No ale spróbuję na razie z tym. Nie chciałem za bardzo obciążać tył, dlatego zamówiłem baterię na ramę. Tutaj już mamy koło. Co prawda ono nie jest ciężkie jakoś specjalnie. Yy, dlatego rama wchodzi tu na ramę. Znaczy bateria wchodzi na ramę. Tu jeszcze wchodzi fotelik na te koło, dziecko. Moje dupsko, wiadomo, że więcej idzie na tylne koło niż na przód. Także pospinam na razie to na opaski. Podłączałem to już, już działa. Manetka gazu już przetestowałem to. Kurde, bym chciałem też wyjechać na podwórko i tam zobaczyć, jak to, jak to odpycha. No kurde, czuję, czuję, że nie jest tak słaby ten silnik, jakby się wydawało. No ale zobaczymy, jak to w rzeczywistości, tak przy prawdziwych testach, no to się okaże. Tak to wygląda, trochę nieposprzątane tam mam, ale to nic. W trakcie taki roboczy bałagan, tak powiem. Różne klucze. Pospinano wszystko na opaski w taki sposób, czasowo. Jak wiadomo, jak to się mówi, jak zrobiłem czasowo, to już tak chyba zostanie na zawsze. Chciałem, żeby ta bateria się odpinała jednak, ale jak na razie trzeba wiercić, wiercić w tej ramie. No i tak to, tak to wygląda zaraz. Zobaczę. Tak, tutaj tak, w taki sposób wszystko poukładałem. Tam, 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 poszło, poszło, poszło. Tam, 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 poszło, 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 dołem, dołem. Później tutaj wszystko wyszło do skrzyneczki. Sterownik tam w środku, tu bateria, wiadomo. No i tak to wygląda. No, bateria naładowana, więc czas na testy. A to już w kolejnym filmiku, jeśli oczywiście będą jakieś komentarze. Mile widziane, niemile też. Znaczy wszystkie komentarze mile widziane.
Porozmawiamy, pogadamy. Jeśli coś, to zrobimy testa. Przypominam, że to jest silnik pięćset watów, bateria czterdzieści osiem woltów, dwadzieścia jeden amperogodzin, więc ma wytrzymać na jakiś dłuższy czas. Zobaczymy. Powiem, że czy jest to ciężkie? No trochę jest. Waży trochę. Jakby tam nie było. No i tyle. A, podnóżka się nie zmieściła, bo, bo za mały otwór ma, trzeba tam rozwiercać i tak dalej, więc tym się zajmę później. Podnóżki potrzebuję jak najbardziej. No, to z takich zmian, jakie ten potrzebuję, tak, latarkę założę, to dołożę. Tak jak była, na opaskę, szybko. No i tyle. No to cześć, pozdrawiam.